W dzisiejszym odcinku treningu pamięci opowiem Państwu o tym, czy żywność poprawia pamięć i koncentrację. Błażej Grajek, serdecznie zapraszam. Buraki usprawniają ogólną pracę mózgu, są przy tym mało kaloryczne i zawierają mnóstwo witamin, takich jak witaminy z grupy B, witaminę C, witaminę A, potas, magnez i kwas foliowy oraz wapń. Warto do swojej codziennej diety wprowadzić herbatę z szałwi. Szałwia zawiera naturalne składniki zapobiegające spadkom poziomu acetylocholiny, czyli neuroprzekaźnika uczestniczącego w procesie zapamiętywania. Mięso wołowe, jedno z wielu mięs, jest źródłem żelaza, pierwiastka wspomagającego odpowiednie dotlenienie mózgu, a przy tym posiada wysokie wartości energetyczne. Aby poprawić swoją pamięć, pamiętajmy, aby uzupełnić swoją dietę o spożywanie ryb, które zawierają kwasy tłuszczowe. To one regulują pracę neuroprzekaźników odpowiedzialnych za skupienie uwagi i koncentrację. Zdarza Ci się zapomnieć, gdzie położyłeś klucze? Spożywaj jajka. Jajko jest źródłem choliny pobudzającej działanie acetylocholiny, czyli substancji pomagającej zapamiętać, gdzie co położyłeś. Każde śniadanie warto rozpocząć od płatków owsianych. To one zawierają węglowodany, z których pochodzi glukoza, główne paliwo dla mózgu. Soczewica jest źródłem kwasu foliowego i witamin z grupy B, które podnoszą wydajność naszego umysłu. Siemię lniane jest pełne kwasu alfa-linolenowego, który poprawia funkcjonowanie kory mózgowej. Spożywanie orzechów poprawia pamięć i ułatwia uczenie się, dzięki zawartości antyoksydantów i kwasów omega-3. Szpinak oraz warzywa kapustne wzmacniają pamięć, opóźniają efekty starzenia się mózgu, spowalniając osłabienie funkcji poznawczych. Jeśli chodzi o owoce, to wiśnie i jagody są bogatym źródłem flawonoidów, przeciwutleniaczy mających zdolność wspomagać pamięć i koncentrację. Jeśli chodzi o jedzenie, które wpływa na naszą pamięć i koncentrację, to by było na tyle. Zapraszam na kolejny odcinek Trening Pamięci. Do zobaczenia.